DNAKE to jeden z największych producentów systemów domofonowych na świecie i właśnie w Polsce jako jedyny dystrybutor dostarczamy naszym partnerom najlepsze rozwiązania domofonowe na polskim rynku. Co nas wyróżnia? Na pewno bardzo duża i pełna kompleksowa oferta. Mamy rozwiązania dedykowane dla systemów wielorodzinnych, poprzez rezydencję, ale również systemy dwużyłowe, które pozwalają na łączenie systemów bazujących na starym okablowaniu czy w starych budynkach z rozwiązaniami IP, które są w pełni ze sobą kompatybilne. Mamy również system Smart Home i wiele różnych gadżetów, ale to zapraszam na naszą stronę, na nasze stoiska, aby dowiedzieć się więcej.
Co prezentujecie podczas tegorocznych targów?
Podczas tegorocznych targów pokazujemy całe spektrum naszych urządzeń. Tak jak wspomniałem, począwszy od domofonów dla zastosowań wielorodzinnych, po te dla zastosowań rezydencjalnych, dwużyłowych i wiele więcej. Mamy również pokazane wszystkie nasze integracje z systemami kamer, alarmami i wiele, wiele, wiele ciekawych różnych innych rzeczy.
Jakie plany na przyszłość?
Mamy w tym momencie bardzo ambitne plany z racji tego, że uważamy, że marka DNAKE dostarcza na polskim rynku najlepiej, najbardziej funkcjonalne domofony, co więcej w bardzo dobrych i atrakcyjnych cenach. W ciągu najbliższych kilku lat chcemy zdominować polski rynek i mamy nadzieję, że w niedługim czasie w każdym polskim domu znajdzie się domofon DNAKE na ścianie.